Moi drodzy, chciałabym jeszcze poruszyć taki temat bardzo istotny dla Was i powiem Wam to z mojego punktu widzenia i z doświadczenia. Jeżeli chodzi o przyznawanie tych planów spłat czy umorzenie wszystkich zobowiązań, to mamy takie trzy możliwości oddłużenia. Przede wszystkim albo sąd umarza wszystkie zobowiązania bez planu spłat, w drugiej sytuacji przyznaje plan spłat, albo odracza ten plan spłat na okres pięciu lat. I bardzo wielu z Was, osób, które prowadzą sobie sami tą upadłość, zdecydowali się, że będą zajmowali się swoją upadłością w pojedynkę. Dochodzi do takich sytuacji, gdzie na przykład niedokładnie wyjaśnicie Państwo swoje możliwości spłaty ewentualnego planu spłat. I na przykład opisujecie swoją trudną sytuację obecną, że na przykład jesteście, ktoś zwolnił Was, pracodawca zwolnił Was z pracy, albo jesteście na tą chwilę niezdolni do wykonywania tego planu spłat, więc sąd chce zaczekać, aż Państwa sytuacja życiowa, materialna, finansowa poprawi się, czy tam zdrowotna, tak? Poprawi się. I wtedy odracza ten plan spłat na pięć lat. I teraz co w takiej sytuacji się może wydarzyć? I tu powiem Wam szczerze, jak to wygląda. Jeżeli wyrazisz zgodę, jeżeli sąd, powiedzmy, zaproponował Ci coś takiego, że przez pięć lat nie musisz spłacać żadnych zobowiązań, natomiast, natomiast nie umorzył Ci Twoich zobowiązań, tylko, że tak powiem, będziesz w takiej poczekalni przez pięć lat i do pięciu lat y, oczywiście sąd może zwrócić się do, do Ciebie, abyś wykazał, jakie masz teraz dochody, jak zmieniła się Twoja sytuacja y, finansowa, być może już doszłeś do sił po jakiejś ciężkiej chorobie, znalazłeś już pracę, bo na przykład zostałeś zwolniony nie z własnej winy, no i teraz mm, sąd może ustalić dla Ciebie plan spłat. No ale dobra, wyobraź sobie, że przez pięć lat byłeś w tej trudnej sytuacji i rzeczywiście nie dałeś rady spłacać planu spłat, ale upływa termin pięciu lat, no i sąd chce, abyś wykazał, jak wygląda obecnie Twoja sytuacja. A więc czy masz jakieś dochody, jakiej wysokości są to dochody, jak wygląda Twoja sytuacja zdrowotna, być może po wypadku, któremu uległeś, no dzisiaj czujesz się już doskonale, możesz pracować, możesz zarabiać, a więc możesz spłacać ten plan spłat.
I powiedzmy, że sąd uznał, że zawiniłeś popadnięcia w stan niewypłacalności, doprowadziłeś do rażącego niedbalstwa i przysoli Ci siedmioletni plan spłat. Więc teraz policz sobie. Masz pięć lat oczekiwania, do tego siedem lat planu spłat, a więc Twoja upadłość będzie trwała tak naprawdę dwanaście lat. A więc proponuję Państwu, jeżeli jesteście w takiej sytuacji, gdzie sąd zaproponuje Wam to, to pięcioletnie odroczenie spłaty planu spłat i chwilowo na te pięć lat umarza Wasze zobowiązania, to raczej dążcie do tego, aby ustalić ten plan spłat, bez względu na to, jaki on by nie był. Ale starajcie się, aby jednak sąd ustalił Wasz plan spłat. Po pierwsze, zawsze w takiej sytuacji, kiedy spłacacie plan spłat, może zdarzyć się wiele różnych e, jakichś e, no, takich sytuacji, w których będziecie mogli na przykład zwrócić się do sądu o, o jednorazową spłatę planu spłat, bo na przykład otrzymacie jakiś spadek, spieniężycie ten spadek i napiszecie do sądu wniosek o jednorazową spłatę planu spłat. Może dostaniecie jakąś darowiznę pieniężną od rodziny, która będzie chciała Wam pomóc spłacić ten plan spłat. Więc możecie ten plan spłat spłacić szybciej, tak? Oczywiście najpierw musi na to wyrazić zgodę sąd. To nie jest tak, że dostaliście jakiś spadek i teraz sobie pójdziecie i spłacicie w całości plan spłat. O tym już oczywiście mówiłam wcześniej. Natomiast kiedy spłacasz ten plan spłat, on jest ustalony, to on jest dla Ciebie zobowiązujący. Musisz go spłacać. I czy go spłacisz wcześniej za zgodą sądu, czy w, o terminie, czyli będziesz go spłacał przez trzy, cztery, pięć czy siedem lat, to wiesz, kiedy będzie zakończenie Twojego planu spłat. Natomiast tutaj odraczasz go sobie o kolejne pięć lat. Chyba że Twoja sytuacja jest na tyle drastyczna i dramatyczna, że przez te pięć lat u Ciebie się nic nie zmieni. Na przykład no, nie będziesz mógł podjąć pracy po wypadku, na przykład któremu uległeś. Albo jesteś osobą niepełnosprawną ze znaczną niepełnosprawnością, czy Twój stan zdrowia pogłębił się, pogorszył się. No to w takiej sytuacji po tych pięciu latach, do tych pięciu lat, sąd rzeczywiście umorzy wszystkie Twoje zobowiązania. Natomiast jeżeli zgłosiłeś, że sądowi, że nie jesteś w stanie teraz spłacać planu spłat, bo na przykład nie masz na tyle finansów, aby utrzymać swojej rodziny, albo na przykład Straciłeś pracę, no to w takiej sytuacji, no przecież do pięciu lat tą pracę zdobędziesz, tak? Już za rok możesz tą pracę zdobyć, już za miesiąc Twoja sytuacja może się zmienić. I zostaniesz zobowiązany do spłaty planu spłat, bo sąd naciska na spłatę planu spłat, aby oddać jak największą część pożyczonych pieniędzy wierzycielowi. To jest teraz ewidentne i nie ma nawet o czym mówić. Każdy, kto zaciągnął jakieś zobowiązania, a nie ma dramatycznej sytuacji, jest zobowiązany spłacić plan spłat. Dlatego jeżeli sąd zaproponuje Ci, czy syndyk zaproponuje Ci coś takiego, że odroczyć Twój plan spłat na pięć lat, do pięciu lat, to pamiętaj o tym, że bezpieczniej i naprawdę lepiej dla Ciebie będzie, kiedy Ty przyjmiesz ten plan spłat, nawet w sytuacji dla Ciebie ewentualnie no, dramatycznej, tak? Ponieważ ja rozumiem, że Wy powiecie Państwo, no dobra, ale jestem w dramatycznej sytuacji, straciłem pracę i nie mam pieniędzy na przykład na y, zapłatę już pierwszej raty. Natomiast można go troszeczkę odroczyć. Na przykład sąd może uznać, żebyś ten plan spłat spłacał powiedzmy od na przykład tam jakiegoś miesiąca, tak? A więc no masz ten czas, aby tą pracę znaleźć. Wszystko jest, drodzy Państwo, możliwe. Natomiast przyjęcie tego odroczonego planu spłat na pięć lat wydłuży, znacznie wydłuży Państwa tutaj tą, to, ten tok trwania upadłości i w, w takich drastycznych, rażących przypadkach może się okazać, że przez dwanaście lat będziesz blokowany. Czyli będziesz musiał składać sprawozdania ze spłaty z plan, planu spłat, nie będziesz mógł przyjąć, znaczy, no będziesz mógł przyjąć majątek, ale musisz się z tym liczyć, że no, majątek ten zostanie przeznaczony na spłatę wierzytelności. Będziesz chciał wybudować dom, będziesz miał ręce związane, będziesz chciał kupić samochód na siebie, będziesz miał ręce związane, będziesz chciał związek założyć, wstąpić w związek małżeński. No to też tak nieciekawie, tak? Dla niektórych osób, niektóre osoby mówią, myślą sobie, no dobra, no chciałbym założyć rodzinę, założyć rodzinę, natomiast no wstydzę się swoich długów, więc przez kolejnych dwanaście lat możesz mieć mm, tak naprawdę takie, taką niechęć do mm, podjęcia jakichkolwiek konkretnych decyzji w Twoim życiu, co może Cię też ograniczyć i wykluczać z pewnych, z pewnych sytuacji życiowych, które chciałbyś dokonać, dokonać jakiegoś rozwoju, czy otworzyć firmę, rozbudować tą firmę, zwiększyć swoje zarobki, no bo tak naprawdę mm, będziesz zobowiązany do, te, do, do spłaty planu spłat i większość osób w ten sposób to postrzega, że nie przyznam się mm, do tego, że mam jakieś tam zarobki i cały czas będę zasilał tą szarą strefę. To jest żadne wyjście, drodzy Państwo. Dlatego jeżeli dostajesz taką propozycję, ja przynajmniej tak mam ze swoimi klientami, jeżeli taka propozycja występuje, to jednak skłaniamy się ku temu, aby ten plan spłat był. Prosimy oczywiście o niższą ratę do planu spłat, aby ta osoba uniosła sobie ten plan spłat, żeby nie doprowadziła do kolejnych zadłużeń. Natomiast bardziej skłaniam się tutaj, aby powalczyć o to, żeby jednak ten plan spłat był, ponieważ takie odroczenie, no, może Państwu e, przeciągnąć cały proces upadłościowy i mam nadzieję, że zgodzicie się Państwo ze mną. Dajcie też znać, jak to u Was wygląda.